To zestaw Filler i buteleczka 9 ml. Filler to taki plastikowy napełniacz. Dzięki niemu w łatwy sposób napełnisz wszelakie szklane buteleczki, które posiadasz. Między innymi tą właśnie, która jest w zestawie 9 ml. O, w taki sposób. Zakręcamy. I mamy świetną alternatywę perfumetki. To jest ekonomiczne i ekologiczne rozwiązanie i najtańsza wersja zakupu perfum. To jest butelka 9 ml. Kształtem przypomina pomadkę i dzięki temu jest malutka, dyskretna, można ją mieć zawsze przy sobie. Mieści się dosłownie wszędzie. Można ją zabrać dosłownie wszędzie. Czy to do samolotu, czy to do pociągu, rzucić na siedzenie samochodu, nie stłucze się, bo jednak jest to zdecydowanie lepsze szkło. Mamy tutaj małą torebkę, wrzucamy, o proszę bardzo, mieści się. Świetna alternatywa. Kompatybilne, praktyczne, dyskretne. Możesz wziąć to do pracy, dyskretnie się poperfumować, schować w dłoni i wrócić na stanowisko pracy. Także świetna alternatywa. Nasz hit, zestaw Filler i buteleczka 9 ml.